Oto ja podróżuję przez świat. Najpierw wyruszam do miasta Ksodloik. Lokajcie. SIDS sobie SIDS hasam przez słomkę. Oj, co to było, coś czułem na głowie, HMMM, co to mogło być? Oj, to kopa ptaka. Będzie ptasia grypa. Trudno, idę dalej, gogo Power Rangers. Auć, opadłem. Chyba będę ociekał. Duży troll. Papa.
Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. 9-9, nigga.
Guess who's back?
Still. You still doing that shit, Andre?
Oh, for sure.
Yeah.